Alleluja, alleluja.
Alleluja,
Kto zachowuje naukę Chrystusa, w tym naprawdę miłość Boża jest doskonała.
Alleluja, Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście się stali synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On syła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kolejny raz słyszymy arcychrystusowe, a zatem też arcychrześcijańskie wezwanie do miłowania nawet nieprzyjaciół. Coś, czego poza tym nie zna żadna religia, żadna filozofia. Do tego potrzeba Boga. Ale to wydawać się nam może niezwykle trudne, właściwie niemożliwe, szczególnie jeżeli nieprzyjaciele nas bardzo krzywdzą, bardzo nienawidzą, bardzo kłamią. Na przykład ostatnio zszokował mnie taki wpis w internecie pod chrześcijańską audycją, która dotyczyła też Matki Teresy z Kalkuty. To zapewne jakaś kobieta, przynajmniej taki ma pseudonim, napisała, że ona życzy Matce Teresie, żeby się znalazła w piekle i cieszy się z tego, że tam będzie. No, trudno sobie coś takiego wyobrazić, bo no takie zaślepienie, taką nienawiść, bo no przede wszystkim to kandydatem do piekła to jest ta kobieta, bo tak nienawidzieć kogoś, żeby życzyć mu piekła i cieszyć się, że pójdzie do piekła, no to jest czysta nienawiść, to jest szatańskie. To szatanie się cieszą, że ludzie idą do piekła i chcą, żebyśmy wszyscy tam poszli. To jest czysty szatanizm. Chcieć, żeby ktoś poszedł do piekła i cieszyć się z tego. Więc jeżeli już ktoś jest zagrożony piekłem, to ta kobieta, która coś takiego napisała, która ma aż taką nienawiść w sercu, że życzy innym piekła. Jaka ona jest zaślepiona. Ona, która sama jest zagrożona mocno piekłem, życzy innym piekła. I to jeszcze komu? Matce Teresie, która jest jedną z największych świętych, może największą świętą naszych czasów. No kobietą, która w skrajnie heroiczny sposób poświęciła się dla najbiedniejszych. Najwspanialej realizowała Ewangelię. Pomagała tym, którzy nikt nie chce pomagać, bo to jest najtrudniejsze. No więc ta kobieta z powodu swojej nienawiści, no jak mówimy, nawet do pięt nie dorasta Matce Teresie, do tak świętej osoby. Można powiedzieć, po uszy pływa, zanurzona jest w swoim grzechu, swojej nienawiści i ona z głębi tej nienawiści życzy największej świętej, żeby poszła do piekła. No co jest kolejnym strasznym jej grzechem.
No to jest szokujące. No ale coś takiego można znaleźć. No ale taki hejt, ludzie takie rzeczy mówią i piszą. I to, ponieważ są anonimowi, no to czują się bezkarni, no to odsłaniają swoją duszę. Jakkolwiek jest to straszne, jest to niejako taki głęboki wgląd w duszę tej kobiety. Właśnie to, co mówimy, co piszemy. Tak jak lekarze dzięki świetnym urządzeniom, tomografom potrafią zaglądnąć na wskroś do naszego ciała. Nasze ciało jakby nie ma żadnych tajemnic dzisiaj przed aparaturą medyczną. Bez operacji niejako nas otwierają. Ale duchowo to my się sami otwieramy, no mówiąc tak z głębi serca. Po prostu taki bluzg nienawiści, taki hejt, no jest jakby takim głębokim wglądem w duszę tej kobiety. Jak ona musi być zdegenerowana, jak przepełniona nienawiścią, jak właściwie zapewne w mocy szatana, żeby coś takiego napisać. Oczywiście ostateczny wyrok o człowieku może wydać tylko Bóg, ale no, są pewne oznaki. My musimy mieć jakieś wskazania, bo musimy się czymś kierować, no, że tak nie można, że to jest straszne, to jest szatańskie. No ale jakkolwiek ta kobieta jest zapewne dogłębnie zdegenerowana, tak strasznie nienawidzi. No jeżeli Matki Teresy nienawidzi, no to pewnie nienawidzi też nas, chrześcijan. No i jest w mocy szatana, no bo można nienawidzieć najlepszych. No szatan przecież nienawidzi Jezusa. No Jezus jest najlepszy ze wszystkich, jest Bogiem. A szatan go najbardziej nienawidzi. No i ludzie, którzy są we władaniu szatana, nienawidzą Jezusa i nienawidzą największych świętych, jak Matki Teresy. No ale Jezus nam mówi, że również takich ludzi mamy kochać. No to mamy problem. No jak kochać taką kobietę, która aż tak nienawidzi? To jest jakby taką wiązką nienawiści, takim wulkanem nienawiści. No ale jak ktoś mówi takie rzeczy, jak ma tyle nienawiści w sercu, no to też będzie robił straszne rzeczy. Straszne, nienawistne słowa są wstępem do strasznych czynów. No bo słowa i czyny pochodzą z tego samego serca. Więc tego oczekujmy, na to bądźmy gotowi. Jeżeli ktoś wypowiada słowa aż tak pełne nienawiści, to będzie czynił rzeczy pełne nienawiści. Najgorsze. No na przykład jak Rosjanie, którzy dopuszczają się znowu ludobójstwa na Ukraińcach. Na przykład najpotężniejszymi rakietami, które zostały skonstruowane do niszczenia najpotężniejszych bunkrów, do atakowania najpotężniejszych okrętów amerykańskich. Oni strzelają jakby się bawiąc do bloków mieszkalnych.
No na Ukrainie są zwykle bloki, jak widzimy, raczej z wielkiej płyty. Takie jak te dwa wielkie przy ulicy Opolskiej. No to oni robią takie rzeczy, że taką potężną rakietą, jakby dla zabawy, strzelają sobie w takie bloki. No takie dwie rakiety i te bloki są ruiną. I zginie kilkaset osób. Ale oni to na Ukrainie robią codziennie. U nas jeszcze nie, ale gdyby u nas to zrobili, albo teraz robią, no to jest ludobójstwo, to jest potworne. Oni strzelają takimi rakietami do staruszek, do dzieci, do kobiet i się cieszą, są dumni z siebie. No jaka to jest nienawiść? No. I co, i takich też mamy kochać? No wygląda, że też, no bo Pan Jezus nie robi wyjątków. On nie mówi, że kochajcie nieprzyjaciół, ale takich już nie musicie, tych, co najbardziej nienawidzą. No też mamy ich kochać. No ale jak? To się wzdryga w nas wszystko. No jak takie potwory kochać? No, no ale no jeżeli Pan Jezus nam mówi, to na pewno ma rację, bo no Bóg zawsze ma rację. I to trzeba przyjąć i jakoś też no, próbować sobie to wyjaśnić, uzasadnić właśnie rozumem, no bo rozum ma nam pomóc, jest konieczny, to jest naturalne, nie mamy nic robić automatycznie. Też rozumem musimy przeniknąć Słowo Boże i je przyjąć. I też rozum nam podpowiada no, kilka racji, dlaczego mimo wszystko to jest dobre przykazanie i trzeba go realizować. No można podać wiele powodów, ale na przykład kilka takich zasadniczych. No po pierwsze, nawet jak człowiek robi straszne rzeczy, no to on nie jest z kosmosu, nie jest Marsjaninem, nie jest jakimś innym bytem. On jest też człowiekiem. On jest naszym bratem, naszą siostrą. Mamy tę samą naturę. To jest nasze rodzeństwo. No, rodzeństwo trzeba ratować. No, nawet jak robi straszne rzeczy, no to staramy się ratować rodzeństwo. Na zasadzie samej wspólnoty biologicznej, naturalnej, ale też duchowej. Jesteśmy dziećmi Bożymi wszyscy. No, mimo wszystko trzeba no, nawet najgorszego brata i siostrę kochać, dobrze mu życzyć. Nie zarazić się nienawiścią. Jak ty mi tak, to ja ci 10 razy gorzej odpowiem. No nie, to jest spirala nienawiści. Właśnie tego nie wolno, to Jezus zakazuje. No bo wtedy się możemy wszyscy pozabijać. Tak wet za wet, prawda? Oko za oko, ząb za ząb. No, to jest prymitywna etyka, właściwie prowadząca do zagłady.
Nie, właśnie nie mamy się mścić, musimy się bronić, ale musimy zasadniczo ratować też bandytę, no. Bo to jest nasz brat, to jest nasza siostra. No, po drugie, też no, trzeba sobie uświadomić, że oni są właściwie w najgorszej sytuacji. Im bardziej złe rzeczy robią, tym są w gorszej sytuacji. No bo w ogóle to, że oni robią takie rzeczy, to widać, że oni są jakoś głęboko zdegenerowani, chorzy duchowo, że ich serca no, są pełne nienawiści jak jakieś kloaki, jakiegoś jadu. I dlatego mówią tak, jak mówią, to bluzgają taką nienawiścią, takim jadem, no bo są tym przepełnieni. Jak coś robią, no to jest kierowane tym jadem, tą nienawiścią. No, ale ten jad ich przede wszystkim zabija, niszczy. To oni są najbardziej nieszczęśliwi. Kain jest bardziej nieszczęśliwy niż Abel. No bo Kain na nienawiści się nie zyskuje. No co zyskujesz na nienawiści? No chwilę satysfakcji, zemściłeś się, a mój wróg cierpi. No co to jest? No to trzeba mieć chorą duszę, żeby się cieszyć takimi rzeczami. I to jest chwilowa przyjemność. Ci ludzie nie mają radości. Nie mogą mieć, no bo radość to jest szczęście ludzi żyjących dobrze, duchowo. Więc szczęście dla nich jest niedostępne. Najwyżej chwilowa taka przyjemność zemsty, zadania bólu. To jest żałosne. I nawet jak nas skrzywdzą, to i tak są w gorszej sytuacji. No powiedzmy, jak ktoś ma brata alkoholika, narkomana, który już kradnie, żeby mieć na to. No i ukradnie mu kilka tysięcy na wódkę albo na narkotyki. No to ten okradziony no bez tych kilku tysięcy może żyć, no nie umrze od tego, prawda? Natomiast ten, kto kradnie, to od tego umrze. No bo on już teraz kradnie, a już niedługo pewnie będzie bezdomnym. Też taką pogodę jak dzisiaj będzie bezdomnym. Tak będzie wegetował. I za parę lat może umrze już z tej bezdomności. No i tak generalnie jest, że Kain jest na drodze zagłady wiecznej, ale często już zagłady doczesnej. Jest w gorszej sytuacji niż Abel. Już z dwojga złego lepiej być krzywdzonym niż krzywdzić. No bo jeżeli krzywdzę, to widać, że mam już potwornie chorą duszę, zdegenerowaną, tu już na ziemi, a po drugie, no grozi mi piekło. No to już lepiej coś być okradzionym, skrzywdzonym, nawet zabitym, być męczennikiem, no bo to jest droga do nieba. Więc Kain powinien budzić współczucie, nie życzenie piekła, a zemsty, idź do piekła. Nie, trzeba, on jest w najgorszej, Kain jest w najgorszej sytuacji. Powinien budzić współczucie, litość, chęć pomocy, mimo wszystko.
No i po trzecie też trzeba powiedzieć, że to nie jest tak, że jedni są super dobrzy, a inni super źli, jakby z innych planet. Nie, my jesteśmy z jednej planety wszyscy. No trzeba generalnie pamiętać, że fundamentalnie jesteśmy w tej samej sytuacji. Znaczy, nie tylko Kain ma coś na sumieniu, ale Abel też. Abel też się nie zbawi bez Boga. Abel też ma swoje grzechy. To jest prawda o każdym człowieku, fundamentalna, chrześcijańska. No dlaczego potrzebujemy Jezusa? Dlaczego bez Jezusa nikt się nie zbawi? No bo każdy ma coś z Kaina. Każdy z nas jest obciążony takim grzechem osobistym, społecznym i dziedzicznym, pierworodnym, że sam się nie zbawi. Że sam z moimi grzechami do nieba się nigdy nie dostanę. Bo jestem na to zbyt zły, jestem za bardzo Kainem, żeby pójść do nieba. To jest prawda o każdym człowieku. I tylko jeżeli przyjmę Jezusa, zbawienie, łaskę, no to mogę być uratowany. Ale fundamentalnie każdy jest Kainem. Dopiero przez chrzest, przez łaskę może stać się Ablem. Jeżeli jest nam to dane, jeżeli my nie zabijamy, nie nienawidzimy, to nie dlatego, że jesteśmy tacy super święci, bohaterzy, tylko że nam to zostało z łaski dane, no i może myśmy z tym współpracowali. A Kain może jeszcze nie. To też powinno budzić współczucie, nadzieję, że może coś da się zrobić. No właśnie przynajmniej te racje przemawiają za tym, żeby mimo wszystko kochać Kaina. Bo my też mamy coś z Kaina. I żeby starać się go uratować, no przede wszystkim obronić, wiadomo, obronić. Trzeba bronić swoją rodzinę, siebie, swoją ojczyznę przed Kainami. Ale też zarazem myśleć, jak uratować Kaina. No żeby nie poszedł do piekła. Nie cieszyć się, że Kain jedzie do piekła, to jest najgorsze. I pójście do piekła to jest najgorsze, co się może zdarzyć. Więc też trzeba Kaina ratować. Raczej modlić się, bo on często jest w takim stanie, że nie ma co rozmawiać. No z kobietą od tego wpisu czy z Rosjanami nie ma sensu dyskutować. Oni już są tak uwikłani w zło, tak tym otumanieni, że żadne słowo raczej im nie pomoże. Może jakby nam jakiś problem, kryzys, modlić się, bronić, wygrać. Ale jeżeli uda się wygrać, to być dobrymi dla nich. Tak jak na przykład w historii, no pamiętamy, na przykład w czasie II wojny, jak Niemcy czy Japończycy wygrywali, to byli potworni, to byli gotowi wymordować całe narody. Ludobójcy milionami mordowali. To jest właśnie nienawiść pur, takie potworno. Widać, no byli jakby sługami szatana. No, Amerykanie też nie byli tacy święci, ale jak oni wygrali, to nie wymordowali Niemców, nie wymordowali Japończyków. No mogliby, mieli bombę atomową. Jakby Hitler miał, czy Japończycy, to by wymordowali, to by użyli. Amerykanie też mogli wymordować Niemców, Japończyków z zemsty.
Ale ponieważ to jednak był kraj chrześcijański, no i też mądrzy ludzie, to oni nie wymordowali, tylko odbudowali Niemcy i Japonię. Dali im takie układy gospodarcze, że te kraje się rozwinęły najwspanialej ze wszystkich gospodarczo. Zaczęły żyć w bogactwie, luksusie i z tych największych wrogów zrobili sobie przyjaciół. No to jest pewien przykład polityczny, militarny, ale jednak przemawiający za tym, że to ma sens, że to się da już tutaj na ziemi. Rzeczywiście trzeba się obronić przed wrogiem, ale jak to się uda, to też go kochać, nie pozabijać, tylko uratować. Nie zrobić z wrogów trupów, ale przyjaciół, o ile się da, prawda? I tym bardziej ma to sens moralny i wieczny. Amen.